Maryla Rodowicz zaatakowana na scenie podczas koncertu. Konieczna była interwencja osób trzecich. Maryla Rodowicz cały czas jest aktywna zawodowo. Piosenkarka nie przestaje koncertować, chociaż mogłaby cieszyć się emeryturą i wypoczywać w swoim domu w Konstancinie w otoczeniu ukochanych kotów. Podczas jednego z ostatnich koncertów doszło do ataku na gwiazdę i konieczna była interwencja osób trzecich. Maryla Rodowicz zaatakowana na scenie podczas koncertu. Konieczna była interwencja osób trzecich. Maryla Rodowicz jest aktywną użytkowniczką mediów społecznościowych. Na swoim profilu na Facebooku zamieszcza zdjęcia z koncertów, dodając do nich zabawne wpisy. Ostatnio podzieliła się refleksją po występie w Korzennej. Ale się działo wczoraj w Korzennej. Tłumy pod sceną i tłumy przed wejściem, publiczność energetyczna, nawet mi zaśpiewali piękną pieśń Szalała, szalała. Moją ulubioną wokalistką góralską jest Hania Rybka, która śpiewa Szalała, jak nikt. Pozdrawiam Hanię, zaczęła swój wpis. Podczas występu doszło do ataku komarów, które uniemożliwiły piosenkarce dalszy śpiew. Na szczęście ktoś z obsługi szybko ruszył z pomocą. Dzięki temu Rodowicz mogła kontynuować recital. Tereny cudowne, góry, zielono, droga kręta, ale co tam. Ważne, że atmosfera na koncercie była także, ach. Trochę komary cięły, ale zostałam opryskana i sobie poszły. Dziękuję publiczności za energię, że zabawę, za wspólne śpiewy. M. Napisała w dalszej części.